Żona, dwie córki, Roxana ma 17 lat, Weronika będzie miała w sierpniu 14. Także można powiedzieć, to już panny. My jesteśmy szczęśliwą rodziną. Teraz będę musiał podróżować więcej między USA a Polską, a wierzę, że Brukselą już po 25 maja. Także przede mną nowa, nowa droga, nowe wyzwania. W szkole pytają panie Roxany czy Weroniki, jaki jest tata ojcem, a Weronika mówi, że surowym, bo tata dwa razy nie powtarza, jak trzeba, to klapsa sprzeda, także są to duże dziewczyny, które no wychowaliśmy, Bogu dziękować po Bożemu, wiedzą, co mogą, na co sobie pozwolić, na co nie mogą, także uważam, że jak tam ojciec karci, jak to pisze w Piśmie Świętym, ojciec skarci, to nic się złego nie stanie, także oby tak dalej. Mieszkam w Gielowicach, myślę, że każdy z Polaków, każdy z fanów moich, których mam, wiedzą, skąd pochodzę, jakie mam wartości. Byłem ministrantem, miałem marzenia zostać księdzem, jednak Bóg dla mnie przewidział inną drogę, jestem pięściarzem, teraz zaczynam karierę polityka. Mam nadzieję, że nie zawiodę moich wyborców, moich fanów, będę robił świetną robotę dla mojej ojczyzny. Wszystko się zaczyna od rodziny. Jeżeli ona będzie silna, to Polska będzie wielka, będzie mocarstwem.